W P G N I G Superlidze Kobiet trwa piątek z pierwszą kolejką rozgrywek w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Na mecz Mistrzyń Polski Zagłębia Lubin z M K S-em Piotrcovią zaprasza Krzysztof Bandych. Dzień dobry Państwu. Na razie płasko, spokojnie w obronie Zagłębie, no ale będą zaraz jakieś konkrety ze strony rywalek, no i Zagłębie będzie reagowało. Pierwsza bramka Sylwia Raduszko, numer siedem, oczywiście Sylwia Klonowska. Zmieniła stan cywilny nie tak dawno temu. Życzymy wszystkiego najlepszego młodej parze. Mamy nowy sezon, no i mamy też nowe informacje, bo niedawno przecież mieliśmy okazję spotkać się z ekipą M K S-u Lublin, no i opowiadać o tym, że Joanna Andruszak swego czasu przez wiele lat nosiła, nosiła panieńskie nazwisko Szarawaga. Patricia Matieli, środkowa rozgrywająca, numer czterdzieści dziewięć. Kochaniak Sala bardzo dynamicznie, szósty metr, dobrze ustawione do gry blokiem zawodniczki gospodyń. Barbara Zima z łatwiejszym zatem zadaniem. Daria Opelt no kapitalnie zatrzymuje. Sporo miejsca miała, w zasadzie wypracowała sobie okazję Sylwii Polaszkowa. Dobrze zbudowana Brazylijka, numer dziewięćdziesiąt dziewięć. Przypomnę Państwu, ona na środku obrony z Sylwią Raduszko. Kochaniak Sala, ależ poradziła sobie w trudnej pozycji, kapitalnie ustawiona też szczęśliwie. Nasza kamera przy ostatniej akcji Zagłębia tuż za pleców Kochaniak Sali mogliśmy popatrzeć, jak piłka zmierzała do siatki. Na razie Zagłębie z dwiema bramkami przewagi, Piotrcovia w ataku, ale kolejna akcja bez poważnego zagrożenia rzutem. Joanna Waga zatrzymana, musi wracać do obrony. Rywalki w ataku, no i atakują konkretnie. Karolina Kochaniak-Sala bardzo szybko. Polaszkowa przez środek, popatrzyła. Drabik wznawia. Matieli na środku rozegrania. Jest Kochaniak-Sala. Wejście do szóstego metra, tym razem ruszyła do lewego pasa działań i bez problemu pokonała Darię Opelt. Jeszcze Piotrcovia, jeszcze kilka sekund gry w pierwszej połowie, muszą się śpieszyć. Sytuacja trudna, ale nie beznadziejna. Coś o tym wiedzą szczypiorniści Górnika Zabrze, którzy niedawno wyjechali sobie na pucharowy mecz do Szwajcarii. No ale oni w tej sytuacji piłkę przepuścili do siatki. Zagłębie Lubin czegoś takiego nie zrobiło. W miedziowej koszulce Zagłębia Słowaczka, dwudziestosiedmioletnia. Ostatnie cztery lata spędziła we Francji, także reprezentantka swojego kraju. Do prawej strony tym razem dograne.
Bardzo ładna akcja Miedziowych. Magdalena Drażyk zatrzymana, kapitalna interwencja. Ależ trafienie, kapitalny rzut. Mieliśmy wynik dziesięć do dziesięciu, od tamtej pory fragment wygrany osiem dwa. Wyprowadzona obrotowa wraca do szóstego metra, także skrzydłowa wbiegła na obrót. Jak to rozegrają? Matieli jeszcze bez rzutu, jest rzut. Wróciła na boisko Sylwii Polaszkowa, numer trzynaście, biała koszulka Piotrcovii, prawe rozegranie, dwudziestoczteroletnia Czeszka. Oto ona i trafia. Piotrcovia z szansą na bramkę numer dwadzieścia trzy. Do lewego skrzydła, no ale Monika Maliczkiewicz jest dzisiaj kapitalna. Jeżeli sama nie broni, to pomagają słupki i poprzeczka. Tak było przed momentem. Jeszcze próba rozpaczliwa, no ale nic się nie zmienia. Zagłębie triumfuje, trzydzieści do dwudziestu dwóch, pełna kontrola w drugiej części spotkania. Wyróżnienia, które zapowiadaliśmy. Karolina Kochaniak-Sala. Nie może być inaczej, dziesięć bramek przy niesamowitej skuteczności. trzydzieści dwadzieścia dwa, mistrzynie Polski wygrywają dziś z Piotrkowią. Ja już Państwu dziękuję za uwagę. Życzę dobrej nocy, pozdrawiam, Krzysztof Bandych, do usłyszenia.